Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się m.in. o portalu społecznościowym Tomasza Sakiewicza, o transferach do partii Szymona Hołowni oraz o zhakowaniu konta Marka Suskiego. Szymon Hołownia, nie mamy subwencji, dotacji, walczymy dosłownie z tygodnia na tydzień i miesiąca na miesiąc, ale może dzięki temu możemy być zaczynem nowej jakości na opozycji. Nowa jakość na opozycji zaczęła się od przejęcia posłanki Lewicy Hanny Gill-Piątek. W zeszłym tygodniu doszło jeszcze do paru ciekawych transferów. Senator Koalicji Obywatelskiej Jacek Bury. Jestem senatorem bezpartyjnym. Podjąłem się natomiast ostatnio współpracy z ruchem Szymona Hołowni Polska 2050. Jedyny senator Szymona Hołowni chce zlikwidować 500+, ale Szymon Hołownia nie chce likwidacji 500+. Jedyna posłanka Hołowni popiera legalizację aborcji, ale Szymon Hołownia nie popiera legalizacji aborcji. Czego tu nie rozumiecie? Jeśli myślisz, że masz w życiu trudno, to spójrz na Szymona Hołownię, Jacka Burego i Hannę Gill-Piątek. Ci ludzie będą musieli opracować przed wyborami jakiś spójny program. Szymon Hołownia ma już posłankę z Lewicy, senatora z Koalicji Obywatelskiej, dawniej Nowoczesna, radnego miasta niedawno w PiS. Myślę, że marzy mu się teraz wójt z PSL i jakiś wiceminister z Porozumienia. Do Streeta zbiera. Joanna Mucha dołączyła do ruchu Polska 2050. Joanna Mucha u Hołowni to jednak poważny problem dla PO. Szymek staje się przystanią dla tych, których nie zadowala przywództwo Borysa Budki. Szef lubelskich struktur Stowarzyszenia Polska 2050 złożył rezygnację. Jak ustalił Onet, nikt nie konsultował transferu Joanny Muchy z lokalnymi działaczami. Zabrakło dialogu? Joanna Mucha, 18 lat w PO, była minister sportu i turystyki w rządzie Donalda Tuska. Jacek Kozłowski, wiceprzewodniczący Polska 2050, 15 lat w PO, były wojewoda mazowiecki z nominacji Tuska. Plotki głoszą, że poza Joanną Muchą bardzo bliski transferu do ruchu Hołowni jest również Tomasz Zimoch. Redaktor Antoni Trzmiel słusznie zwrócił moją uwagę na fakt, że szefowa think tanku Hołowni Strategię 2050, pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, to osoba w polityce nowa, ale nie do końca. Była podsekretarzem stanu w MSZ, a później ambasadorem w Moskwie. Oczywiście zarządu Tuska. Lipiec 2020. Hołownia. PO nie ma wizji Polski. Styczeń 2021. Hołownia ma w swojej partii praktycznie samych byłych członków PO. Działacze Polska 2050 ze Śląska w kilkunastominutowym filmie o sytuacji w ruchu Szymona Hołowni.
Zarząd bagatelizuje problemy wolontariuszy. Nie mamy żadnego wsparcia. To nie działa. Jesteśmy tutaj sami. Nikt nas nie słucha. Działacze odchodzą. Jesteśmy nową siłą, twierdzi Szymon Hołownia. I dlatego głównie zajmuje się zbieraniem odpadów ze wszystkich starych sił zakleszczonego, okrągłostołowego układu. Nowa jakość w polskiej polityce przybrała postać wyciągania z istniejących od dawna partii, źle czujących się w ich strukturach posłów, posłanek, działaczy. A mówimy o ludziach, których od strony ideowej zapewne więcej dzieli niż łączy. Pomysł, przyznaję, ekstrawagancki. Ja w oczekiwaniu na dostrzeżenie przez Polaków, że Polska 2050 to twór bezideowy, imitujący PO. Zorientują się dopiero po pierwszych wyborach, jak już wprowadzi kilkadziesiąt tych samych mord do Sejmu. Nie zorientują się. Ludzie widzą tylko lidera. Klikacze, którzy cicho siedzą w ławkach, ich nie obchodzą. Spytaj człowieka na ulicy, czy zna jakiegoś posła od Kukiz 15. W wyborach prezydenckich Szymon Hołownia osiągnął bardzo dobry, trzeci wynik, właśnie dlatego, bo był postrzegany jako osoba bezpartyjna. Osoba, która jest całkowicie nowa w polityce i wokół której nie krążą politycy raczej źle kojarzący się obywatelom. W tej chwili Szymon Hołownia ściąga do siebie ludzi z partii opozycyjnych i skończy się to tak, że na konferencjach prasowych obok niego będzie stała osoba kojarzona z PO. I teraz tak, albo wyborcy Szymona Hołowni się od niego odwrócą, albo stwierdzą, że Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska i tak się kończy, więc przydałoby się zagłosować na coś podobnego. A, no to zagłosuję na Polskę 2050 Szymona Hołowni. Obecnie sondaże dla partii Szymona Hołowni są bardzo korzystne, ale przypominam, że Nowoczesna Ryszarda Petru też miała bardzo wysokie wyniki sondażowe jak na nową partię. Czy Polska 2050 skończy jak Nowoczesna? Czas pokaże. Będę wykorzystywał wszystkie moje polityczne możliwości, będę zwracał się osobiście do Kaczyńskiego, żeby Szarzyńska już nigdy nie pojawiła się na polskiej scenie politycznej. Dziś opublikowała na Instagramie nowe zdjęcia. Zdjęć oczywiście nie pokażę, bo YouTube za chwilę zdjąłby mi nagranie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że na zdjęciach jest bardzo skąpo ubrana radna mogilna, działaczka Porozumienia pani Ewa Szarzyńska. Doszło do włamania na konto posła Marka Suskiego. Zamieszczane treści nie są jego autorstwa. Sprawa jest wyjaśniana. Marek Suski. Treści udało się zablokować i zdjąć, ale nie odzyskałem kontroli nad swoim kontem. Nie mam też dostępu do danych ze skrzynki mailowej, które są mi potrzebne do pracy. Zastanawiam się, czy to nie oznacza, że pan poseł ma to samo hasło do Twittera i do poczty? Hasło posła Suskiego wyciekło do sieci. W kwestii włamania na konto posła Suskiego to nie zdjęcia tej kobiety są tu największym problemem. Suski należy do Komisji do Spraw służb specjalnych. Przyznał, że włamano mu się na skrzynkę mailową, gdzie mogą być poufne informacje. To nawet nie jest karton, jest znacznie gorzej. Wierzycie, że ludzie, którzy nie potrafią zabezpieczyć sobie konta na Twitterze, dają sobie radę na przykład z nadzorem nad służbami specjalnymi? Bo ja nie. Z rzeczy oczywistych, polityk powinien mieć dwuetapowe zabezpieczenie konta. Nie powinien mieć hasła w stylu admin raz, dwa, trzy i nie powinien wrzucać takich zdjęć do sieci. Więc mimo tego, że to oczywisty włam na konto i jest mi ich po prostu szkoda, to ewidentny efekt ich własnej głupoty. Pani Ewa Szarzyńska również odniosła się do tweeta Marka Suskiego. Marku, jeśli w ciągu 2 godzin nie usuniesz poniższych wpisów oraz nie przeprosisz mnie publicznie, opublikuję intymne zdjęcia, które od ciebie otrzymałam, a także propozycje o charakterze seksualnym. Z czasem okazało się, że pod panią Ewę podszywał się twitterowy troll napalony wikary. Oczywiście nie ze swojego głównego konta, tylko zapasowego. Pani Ewa Szarzyńska udzieliła również 2 całkowicie sprzecznych wywiadów, podczas których wypowiedziała się na temat zdjęć udostępnionych na Twitterze. Jestem roztrzęsiona i nie wiem, co mam robić. To moje prywatne zdjęcia sprzed lat. Nikomu ich nie pokazywałam. W odróżnieniu od innych portali, Wyborcza nie zrobiła tekstu z tweeta, tylko najpierw porozmawiała z kobietą. Czasami wolniej znaczy lepiej. Tylko u nas, Ewa Szarzyńska. To nie są moje zdjęcia, nie mam takich w telefonie. Nigdy podobnych nie robiłam. Dodatkowo wiele osób na Twitterze twierdzi, że te włamanie i atak na działaczkę Porozumienia może być jakąś grą wewnątrz Zjednoczonej Prawicy. Nie lubię, nie szanuję Gowina. Naga Szarzyńska pachnie mi rozgrywkami pomiędzy Porozumieniem a Solidarną. Większością pisowskich kont zarządza Matecki i jego trole. Zmuszają Gowina do przyjęcia ustawy mandatowej. Polityka zawsze była brudna. Odkąd PiS jest u władzy, to szambo. Zawsze się zastanawiałem, jak wygląda włamanie na takie konto. W sumie widzę tylko dwie opcje. Albo ktoś miał bardzo proste hasło, że hacker je po prostu zgadł, albo na pocztę przyszła fałszywa wiadomość, na przykład od Twittera, że ktoś nam się włamał na konto i należy zmienić hasło. Jeśli ta osoba otworzyła tego maila i zmieniła hasło, to najprawdopodobniej hacker te hasło poznał. W przypadku włamania na konto pana Marka Suskiego i ogólnie jeśli chodzi o włamania na konta polityków, ministrów, wiceministrów, to najbardziej niepokojące jest to, że nie potrafią oni prawidłowo zabezpieczyć swojego konta, no i wygląda na to, że nie uważają na to, w co klikają. Dlaczego wszyscy oni nie mają uruchomionej weryfikacji dwuetapowej? Wydaje mi się, że weryfikacja dwuetapowa znacznie utrudniłaby hakerowi włamanie. W sumie jest jeszcze jedna niepokojąca sprawa. W przypadku pana Marka Suskiego, który zasiada w Komisji do Spraw Służb Specjalnych, wygląda na to, że hasło na Twittera i na pocztę mailową miał dokładnie takie samo.
No po prostu załamka. Co do pani Ewy, to powinno być to dla nas wszystkich ostrzeżeniem, albo po prostu nie róbmy sobie nagich zdjęć, a jeśli już je robimy, to może dobrym pomysłem byłoby trzymanie tych zdjęć na dysku zewnętrznym w domu, a nie w chmurze, na poczcie elektronicznej czy na Instagramie. Albicla. Polska odpowiedź na Facebooka. Dziś start nowego portalu społecznościowego. Już od 17 start nowego polskiego portalu społecznościowego Albicla. Stop cenzurze w sieci. Kurde, przypał. Albicla skopiowała regulamin z Facebooka. Nawet z ich hiperłączami. To takie proste, co na to Urząd Ochrony Danych Konsumentów. Albicla nie ponosi odpowiedzialności za utratę lub kradzież danych, zdjęć lub innych treści z Albicla. Sakiewicz na swoim portalu podaje dalej fejkowe konto Najmana. Nic dziwnego, że robi za eksperta w TVP. Wolny internet. Drodzy użytkownicy, możliwość komentowania za kilka minut zostanie włączona. Pojawiło się wiele profili i komentarzy niezgodnych z naszym regulaminem. Dlatego też dotychczasowe komentarze jeszcze przez jakiś czas będą zablokowane. Przypadki rażącego naruszenia prawa będą zgłaszane do organów ścigania. Czytam, że w odpowiedzi na cenzurę w mediach społecznościowych powstał polski portal, którego admini mogą kasować nie tylko posty łamiące prawo. Twitter, zasłaniając się regulaminem, blokuje i kasuje konta użytkowników. Masz tego dość? Zapraszamy na Albicla. W ramach naszej polityki dorzucamy do pakietu policję. Szybko poszło. Albicla. Musisz podać prawdziwe imię i nazwisko, a serwis może nie tylko usuwać wpisy i konta, ale nawet zgłaszać organom ścigania. Nie możesz też zamieszczać wpisów sprzecznych z dobrymi obyczajami, nawet jeśli nie łamią prawa. Oj, Narodowa Rada Wolności Słowa miałaby robotę. Walczący z cenzurą w sieci portal Albicla w drugim dniu działania wyłączył komentowanie treści, bo na portalu jest dużo nieregulaminowych kont i komentarzy. Właścicielem portalu jest firma Słowo Niezależne. Nie mam pytań, czyli niezależny portal społecznościowy Albicla należy do spółki Słowo Niezależne, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, w której 1/3 udziałów ma spółka Srebrna, należąca do PiS. Tak, to będzie bardzo niezależny portal. Na portalu Tomasza Sakiewicza będzie bezpiecznie, bo wszystkie hasła do kont będzie znał tylko Tomasz Sakiewicz. Skasowaliście już konta na Albicla? No tak, nie ma takiej opcji w ustawieniach.
To może zmieniliście hasło e-maila? No tak, tej opcji też nie ma w ustawieniach. W sumie to nie ma także ustawień. Albicla dostała właśnie opcję usunięcia konta oraz zmiany hasła. Aby to zrobić, należy udać się na tyły budynku redakcji Gazety Polskiej w Warszawie i uderzyć kilka razy kijem w parapet. Po usłyszeniu tego sygnału w oknie pojawi się informatyk, który chętnie nam pomoże. Ktoś się włamał na oficjalne konto Albicli na ich stronie, która miała być prawicową wersją Facebooka i wkleił tęczę. Admini nie mogli uzyskać dostępu do konta, więc je skasowali. Włamali się na stronę Albicli i wstawili tęczę. Tomaszu Sakiewicz, nikt nie zasłużył bardziej niż wy na bycie pośmiewiskiem. Propagandowa dziennikarska banda na pisowskim garnuszku. Cieszy. Ktoś na Albicli założył sobie konto o niku login, co sprawia, że jak człowiek kliknie w nazwę użytkownika, to zostaje wylogowany i od razu przekierowany do strony logowania. Lepiej nie zostawiać tam swoich danych, bo jak się okazuje, pierwszy lepszy programista amator mógł już sobie pobrać dane wszystkich użytkowników. Taka wtopa Tomasza Sakiewicza. Sakiewicz o uruchomieniu Albicla. Naruszyliśmy potężne interesy <laughs> i dokonaliśmy wyłomu w ścianie ideologicznego frontu. Dużo osób pyta nas, co sądzimy o serwisie Albicla. Oto nasza odpowiedź. Trzymajcie się od niego z daleka. Nie zostawiajcie tam żadnych <laughs> swoich danych. Pełno tam podstawowych błędów bezpieczeństwa. Ciężko, ciężko nam uwierzyć, że ktoś takie coś uruchomił na serio, produkcyjnie. Polska odpowiedź na grę o Tron, Korona Królów. Polska odpowiedź na BBC, TVP. Polska odpowiedź na Facebooka, Albicla. Czy Polska może już nie odpowiadać? Jak wygląda życie na platformie Tomasza Sakiewicza? Bardzo dobrze opisał to Twitterowicz, informatyk zakładowy. Dzień czwarty. Albicla. Sobota, 23 stycznia 2021 roku. Publikuję artykuł o portalu Albicla. Godzinę później tracę tam swoje konto. Krótko po południu na oczach widzów toczy się walka o oficjalne konto Albicla, na którym w grafice profilowej na przemian pojawia się i znika obrazek tęczy. Wynik nierozstrzygnięty ze wskazaniem na intruzów, bo 2 godziny później portal wyłącza prezentowanie jakichkolwiek treści użytkowników. ID aktywowanych użytkowników przekracza 20 tysięcy. Duża liczba poprzednio założonych kont została usunięta. Publiczności trollowanie wyraźnie się nie nudzi. Większość nowych kont sprawia wrażenie niezgodnych z regulaminem.
Ująłem to tak delikatnie, jak umiałem. Na darknetowym forum pojawia się opcja sprzedaży bazy danych albicli. Późnym wieczorem wraca możliwość wysyłania obrazków. Odnajduję jedno konto publikujące nowe treści. Kwadrans później treści znikają. Powiedzmy sobie szczerze, czy ktoś spodziewał się czegoś innego? Przecież Tomasz Sakiewicz zajmował się już tworzeniem portalu. Nie wiem, czy pamiętacie taki portal puszcza.tv. Tomasz Sakiewicz dostał na niego dotację w wysokości około 7 milionów złotych. Ten portal oczywiście działa, ale wygląda tak, jakby można było go zrobić za kilka, maksymalnie kilkanaście tysięcy złotych. To jednak był pryszcz w porównaniu z Albiclą, bo tutaj nie można korzystać z szablonów, tylko trzeba samemu wszystko zaprogramować i zabezpieczyć. Ciekawe, czy Tomasz Sakiewicz dostał jakieś fundusze z budżetu państwa na stworzenie Albicli. Jeśli tak, to powiem wam szczerze, że za ten portal w obecnym stanie nie dałbym złamanego grosza. No ale przecież wszyscy wiemy, jak jest. Ważne, że portal istnieje, a to czy działa, to już sprawa drugorzędna. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Bill Gates ma 100 tysięcy hektarów gruntów ornych w różnych stanach. Raport NIK. W 2019 roku wskaźnik sprawności postępowań sądowych pogorszył się o 38% w stosunku do 2015 roku. W Polsce spalanych jest 11 milionów 400 tysięcy ton węgla w piecach domowych, a w całej Unii Europejskiej 13 milionów ton. Mamy więc niezagrożone pierwsze miejsce. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.